Nie jest tajemnicą, że Jakub Rzeźniczak nie ma ostatnio najlepszej passy. Magdalena Stępień, ekspartnerka piłkarza Wisły Płock i matka jego syna, przygotowuje się do walki półrocznego Oliwiera z nowotworem wątroby w Izraelu. Choć on sam zapewniał, że też zaangażował się w leczenie pociechy, to Stępień, zapytana o prawdziwość słów Kuby, po prostu odmówiła odpowiedzi. Coraz głośniej jest też o zarobkach Jakuba Rzeźniczaka, który, zdaniem części internautów i dzikiego trenera, mógł się bardziej postarać w kwestii gromadzenia środków na leczenie synka. Sam piłkarz nie komentuje sprawy i kontynuuje to, na czym teoretycznie się zna, czyli popisy na boisku. Niestety tu także nie opuszcza go pech. W poniedziałek miał miejsce mecz Wisły Płock z Radomiakiem. Ostatecznie zakończony remisem. Kuba nie był jednak tego dnia w wybitnej formie, bo w doliczonym czasie, gdy dostał drugą żółtą kartkę i to za faul. Sędzia kazał mu więc opuścić boisko, na co Rzeźniczak zareagował dość nerwowo, siedząc dłuższą chwilę na murawie ze zbolałą miną. W pewnym momencie na pomoc przyszli mu piłkarze z drużyny przeciwnej, którzy chcieli kontynuować grę. Mimo dobrych intencji ich reakcja jeszcze bardziej rozjuszyła Rzeźniczaka, który, zamiast dać sobie pomóc, krzyknął coś do jednego z rywali i wykonał w jego kierunku niecenzuralny gest, imitując masturbację. Wszystko oczywiście uwieczniły kamery. Nagranie z udziałem Kuby już robi furorę na Twitterze, gdzie komentujący nie zostawili na nim suchej nitki. Niemal wszyscy uznali jego reakcję za niedopuszczalną, a część internautów kpi nie tylko z jego formy, lecz także z ostatnich doniesień mediów. Co ciekawe, w sprawie wypowiedział się nawet Zbigniew Boniek, który dał mu dwa kciuki w dół. Brzydki gest, pisał rozczarowany. Inni komentujący rozprawili się z gestem Kuby nieco ostrzej. Rzeźniczak to jest jednak stan umysłu, brzydko się pan Rzeźniczak piłkarsko starzeje, nie powinien przelewać złych emocji na boisko, to bez sens, bardzo możliwe, że był dzisiaj myślami gdzie indziej czerwony i to nie ze wstydu, bo on go nie ma, czytamy.